Nie idziemy na to przyjęcie do Kaśki. Ty do niej też nie pójdziesz.
Ewka, no co ty?
Jeśli do niej pójdziesz, ja natychmiast wracam do Wałbrzycha i mówię na policji, że to ty ukradłaś ten pierścionek.
Jesteś głupia.
Magda i Klaudia widziały go u ciebie.
Nieprawda.
Widziałyście u niej ten pierścionek, Mimi?
Widziałam.
Gdzie?
Widziałam.
Kiedy?
To cię spotkaliśmy na Placu Grunwaldzkim. Nie pamiętasz?
Jeszcze dzisiaj policja zrobi rewizję u ciebie w domu.
Moja mama tego nie przeżyje. Ona ma chore serce. Przysięgam ci, że już od jutra przestanę się z nią przyjaźnić. Nigdy więcej się z nią nie spotkam. Ale dzisiaj muszę. Pozwól mi. Błagam cię, Ewuniu, nie bądź taka zła.
Zastanów się szybko, na czym ci bardziej zależy. Na zdrowiu twojej mamy czy na tej idiotce.
Przykro mi, ale nie przyjechaliśmy do ciebie. Po prostu skorzystaliśmy z darmowych biletów. Co się wygłupiacie? Zaraz zobaczymy, kto się tu wygłupia.
Majka! Musisz nauczyć się wybierać i to mądrze.
Masz rację, masz rację, ale już daj mi spokój. Nie. To musi być osobno. Nie można być dobrym i złym jednocześnie. Albo być złym, albo dobrym. Czy jest tutaj Kasia?
Nie, nie wróciła jeszcze. A gdzie reszta? Czekam na was.
Co? Znalazłaś Kasię?
Ona już w niebie, ze swoim tatusiem.
Majka, co ty mówisz? Co tobie?
Zabiłyśmy ją. Ty ją zabiłaś i ja ją zabiłam. Zabiliśmy ją wszyscy. Cały świat ją zabił.
Majka, co tobie?
Tak, wiem, muszę się przekonać, jak daleko ten sen do tyłu sięga.
Tak, słucham?
A ja głupia. Kasia żyje, jest w domu. Muszę ją zobaczyć, na własne oczy się przekonać. Bo na razie tylko uszy przekonałam.
A co to ja na siebie włożyłam? Sukienka do sprzątania. A to się Kasia uśmieje, jak do niej przylecę. Przepraszam, czy ma pan może list z Warszawy do Kasi Bogdańskiej?
Chwileczkę. Jest ekspres polecony, ale trzeba pokwitować.
A jak coś złego tam w środku pisze? Bo jak coś złego, to się Kasia załamie. O, klej nie trzyma, to tam otworzę. Jak pani prosiła, od razu się pani się nie denerwował. Nie ulega wątpliwości, że ma pani szalony talent, a biorąc pod uwagę młody wiek pani, 20 lat, to chyba nawet duży. Słucham kasetki z radością. To od tego krytyka. Chwali ją. Cudownie, Kasia umrze z radości. Dzień dobry. Czy jest Kasia?
Chodź mi tam. Spieszę się na dyżur.
Ała! Ciągniesz.
Przepraszam, bardzo lubiłam się z tym warkoczem.
A już najbardziej lubiłaś go ciągnąć. Masz go jeszcze?
Pewnie. Chcesz? Mogę ci go wypożyczyć.
Bałam się, że go wyrzucisz na śmietnik. Od naszej starej kłótni minęło już ponad pół roku.
Nie, to było w lutym. Tylko 4 miesiące. Zresztą już nawet nie pamiętam, o co nam poszło.
Nie pamiętasz?
Nie? <laughs> Nie, właśnie, że dobrze, że mi o tym przypomniałaś. Nie daruję ci tego. O, nie śmiej.
A wiesz, ta cała Marysia jest autentycznie kopnięta. Ona każdą zabawę brała na serio.
Na początku była taka milutka i taka cicha.
Przyczaiła się. Chciała zrobić karierę naszym kosztem.
Mink? Nie, nie, w to nie uwierzę.
Wiem coś o tym. Nosiła moje majtki, moje rajstopy, moje staniki, moje sukienki. A na dodatek załatwiłem egzamin do liceum. Mało?
O fuj, jesteś obrzydliwa.
Każda prawda jest obrzydliwa.
Zresztą przestańmy o niej gadać. Ona jest nikim, nie ma jej.
Ładnie to powiedziałaś. To panna Nikt.
Panna Nikt?
Panna Nikt.
Panna Nikt!
Panna Nikt.
Panna Nikt.
Panna Nikt? Panna Nikt to ja?